Dzień Flagi Państwowej Rzeczpospolitej Polskiej obchodzono na centralnym placu miasta. W zorganizowanych w Kielcach wspólnie przez Urząd Wojewódzki, Miasto, Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych i Kielecki Ochotniczy Szwadron Kawalerii imienia 13 Pułku Ułanów Wileńskich uroczystościach wzięli udział m.in. przedstawiciele władz samorządowych i administracyjnych miasta, województwa, powiatu, środowiska kombatantów, parlamentarzyści Ziemi Świętokrzyskiej, reprezentacja Sił Zbrojnych RP, służb mundurowych oraz wielu innych instytucji. Punktualnie o godzinie 12 przy wtórze hymnu na maszt wciągnięta została flaga państwowa, nasza biało-czerwona. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej wprowadzono ustawą z lutego 2004 roku. To również Dzień Polonii i Polaków za granicą. W ramach Święta Flagi rozstrzygnięto 8. turniej pocztów sztandarowych i wręczono nagrody laureatom rozgrywanego na trzech poziomach konkursu o polskich symbolach narodowych i szkolnych.
Poziom, no co roku jest wyższy. <laughs> Coraz trudniej jest tworzyć testy sprawdzające wiedzę. No i poziom w związku z tym podnosi się. Ale młodzież daje radę, jest wspaniała.
Wśród szkół podstawowych w konkursie dominowali uczniowie kieleckiej piętnastki, siódemki i szkoły w Kostomłotach drugich. W kategorii gimnazjów uczniowie i uczennice czwórki, 25 oraz wspomnianej szkoły w Kostomłotach, a szkół ponadgimnazjalnych ZSP nr 1 w Kielcach, ZSP w Zakliczynie oraz Powiatowego Zespołu Szkół w Chęcinach.
Brałam udział w zeszłym roku w konkursie o symbolach narodowych. No niestety nie powiodło się, dlatego pod namową wychowawcy postanowiłam, że wezmę udział jeszcze raz. Głównie dlatego, że w poprzednich latach braliśmy udział w konkursie pocztów sztandarowych i udało nam się zająć dwa razy pierwsze miejsca. W tym roku no niestety musiałam przekazać sztandar, nie mogłam wziąć udziału. Postanowiłam, że chociaż wezmę w tym konkursie udział. Myślę, że pytania dotyczące urzędów, gdzie flagę wieszamy, koło czego, z której strony, to mi sprawiało najwięcej problemów, bo te odnośnie sztandaru, no to już wiedziałam wszystko.
W trakcie uroczystości do sztandaru Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii imienia 13 Pułku Ułanów Wileńskich przypięte zostały szarfy honorowego szefostwa.
Wśród nich szarfa prezydenta Kielc Bogdana Wenty.
Objęcie honorowego szefostwa jest takim symbolem bardzo starym, przedwojennym, a nawet dużo, dużo większym, bo wywodzącym jeszcze starszym, bo wywodzącym się z XVIII wieku. Jest to takie symboliczne objęcie dowództwa nad jednostką piechoty, kawalerii, artylerii, jednostką, która stara się, żeby osoby szczególnie zasłużone dla historii danej jednostki taką właśnie funkcję pełniły. Natomiast samo przypięcie szarf na sztandar jest takim ostatnim symbolem.
Uroczystość na rynku zakończył pokaz musztry w wykonaniu klasy mundurowej Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, po czym nastąpiło wyprowadzenie sztandarów.